Mamaku, zgadzam się z tobą. Kompletnie się z tobą zgadzam, nie? Disco polo to najgorszy rodzaj muzyki, jaki jest na tym świecie. Dzień dobry, witam wszystkich. Co to kuźwa mam w... A, co ty, ten od Robiego, no ta. No nie, co to? Ten pet sim do wywalenia, widzowie. Ten pet sim do wywalenia. Nie, nie ma co. Skraszuję co sekundę. No właśnie, bo ja nie włączyłem tego. Wszystkie piosenki Disco Polo będą oczywiście skipowane.
O. Kur, wszystko nagle mi się dzisiaj laguje. Nie? Siema, trzeba, siema, siema. O dobra, to może być. Siema, trzeba. Dobra. Presą, pres. Ej, Trzewa, idzie z Discorda? Trzewa, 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 trzewa. Trzewa. O, widzę, że lepsze mikro. No ta, no ta. No mogę chwilę. No to dawaj. Dawaj. W ogóle nie słychać muty, to podgłośnij, mamak, podgłośnij. Już na nas Majorka. Siema! A. Trzeba nie żyje. Trzeba nie żyje. Siema Rolada, siema, siema. Kurde, dobra. Dawek ma streama. Jakoś wszyscy żyją, nie? Czy jakiś dzień, nie? Ja no, sobota to nie ma co. Mamak, ale sam klik jest wyłączony. Znaczy nie wyłączony, ale ten. No. O, jesteś! Halo, halo. Halo. O, halo, halo, halo. Żyjesz? Żyjesz? No właśnie widzę. <laughs> 6000 top supermarket moment. Nice. Mój znajomy jest w dwóch topkach, nie? <laughs> Widzisz, trzeba. Zepsułeś. Zepsułeś, wszystko twoja wina. Idę na raz, spoko, siema Mak, siema, siema. O kur...
Czas zapomniałem ustawić.
Ta gra na wałku to gówno? Nie, mi się podoba. Cześć Bartecio, cześć, cześć, cześć. Ale lagi są, nie? Jak tam ci trzeba dzionek mija?
Trzewa se poszedł, pozdro, mikro, wiem, wiem, wiem. A nie! Wrócił Trzewa. Ha, czekaj, bo ja go nie słyszę. Halo? Halo? Ty, Trzewy nie słyszę. Trzewy nie... Widzowie, Trzewy nie słychać. No i GG. A, Discorda mi... Discorda mi kiersz. O, halo! A, Trzewa, raz żyjesz, nie. Dwóch. Ale co wczoraj napisałem? Ja nic, Bartecie, o tym nie wiem, nie? Kurno, laguje dzisiaj wszystko, nie? Ale co i na live? Halo? Halo? Ja dzisiaj jakiegoś depresji dostanę, nie? Wszystko ścina, nie? Ja PDD. Ja gemów nie mam. Ja mam coś w ogóle na sela? Ja nic na sela nie mam, bo ja się wyzerowałem. Dobra. Dobra, widzowie. Słuchajcie, potrzebujemy gemów na wyleczenie debilostwa dla Czewy. Kto chce wspomóc mnie i Czewę, tak, wysyłać gemy i huge na ten, na mojego tego, fu, na mojego ten, no. Na mojego Robloxa, tak, mój nick macie oczywiście pod wykrzyknik nick. Nie? Itp. Itd. Jaki lag, Bartecio? Lagiem to ty żyjesz. Co to jest? Debilozę leczymy, tak, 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 debilozę leczymy, debilozę leczymy. Czekajcie, co trzeba chce. Czekaj, ja pierdolę. Nef Life? Ale co Nef Life? Bartecio! Nie nabierzesz mnie, laga nie ma. Nie nabierzesz mnie. A kurwa, faktycznie są lagi. Czekaj, mikro mam zjebane, spoko trzeba. Co? Ja to mam na koncie drugim! Ja to mam na drugim koncie! Nie? Jak gdyby był bank, ja bym to do banku wjebał. Ale ja to mam na drugim koncie. Ale laguje.